Pokój dobro.
Pokój dobro.
Witamy Was na następnym spotkaniu z cyklu Pytanie Jasia do Jana.
Witamy.
Już poświątecznie.
Czy ja mogę zrezygnować z Boga?
Jasiu, no co ty takie pytanie stawiasz zaraz po świętami? Z drugiej strony możesz, ale chyba jest to jedna z nielicznych rezygnacji jednostronnych.
Dlaczego?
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 Bo Bóg nigdy nie zrezygnuje z ciebie. Będzie wciąż na ciebie czekał i szukał. Pamiętaj, rezygnując z Boga, ty rezygnujesz. On z ciebie nie zrezygnuje nigdy i będzie wciąż czekał na ciebie.
To jest bardzo ważne.
Jesteś wciąż umiłowany Jego syn, umiłowana Jego córka. Zapraszamy na następne spotkanie.
Zapraszamy na następnego Jasia.